Popatrzę sie, kto idzie.
Pewnie, idź, idź.
Możemy tu zawinsować? Pewnie, pewnie, chodźcie do chałupy.
Dajcie nōm tu, dejcie, co nam macie dać, bo nam też tu zima za ôknami stać. Mōmy krōtkie kozusecki i zima nōm palusecki. Dejcie nōm tu, dejcie, co nōm mocie dać.
Na szczęście, na zdrowie, na te Boże Święta, żeby wōm sie chowało, chłopcy i dziewczęta. Żebyście byli zdrowi, weseli, jak w niebie i anioł cały rok.
Na kołecku, we woreczku, w każdym kōntku po dzieciątku, a na piecu troje, na to winszowani moje. Żebyście mieli gości, jak na Połanicy łości, żeby młode pary warciutko śluby brały, żeby wam kotki nigdy nie płakały.
Stryk, coby wam tutaj gorzołki nie pił, fajki nie kurzył, za innymi nie burzył. Dziewki, coby sie wam powydawały, a dużo z chałupy nie zabrały.
Żebyście mieli pełne ôbory, pełne pudła, coby wam gaździna u pieca nie schudła.
Coby sie wam dobrze spało, Wojtkowi w piersiach nie warcało. Niech sie wam tu dobrze wiedzie, żebyście mieli świnie jako niedźwiedzie.
Rozwimajo rōncki Jezusowi, niech pobłogosławi temu domowi. Winsuję winsować nie przestanę, pokiela cego nie dostanę. Tak to, Boże, dej.
Bóg zapłać.
Za kolędę dziękujemy, szczęścia, zdrowia wam życzymy, byście mieli co potrzeba, a po śmierci szli do nieba. Tak to, Boże, dej, tak to, Boże, dej.